Naciskiem ze strony cywilizacji turańskiej, a która nie uznawała tych wszystkich reguł i która te reguły jakby czyniła nieważnymi. Bardzo łatwa. To, że tak łatwo poszło, jeśli chodzi o Wołyń, który był w dwudziestoleciu międzywojennym naprawdę traktowany z wyjątkową, i ta ludność ukraińska tam mieszkana, z wyjątkową e, łagodnością. Drodzy Państwo, właśnie być może to, żebyśmy nie podjęli tam żadnych prób asymilacji jakby tej ludności, która określała się jako tutejsza, ale szukała swojej identyfikacji. Ona jej nie znalazła przez rządy Józewskiego w Polsce. Tak potem łatwo jej było narzucić, narzucić po prostu taką prost, takie proste rozwiązania. Ludność prosta, słabo wykształcona i nagle obiecuje jej się, no dostaniesz dobra tych polskich domów, dostaniesz te, te buciki, prawda, mazurki czy, czy, czy krakowskie, znajdziesz tam, dostaniesz ziemię, która zawsze była wielką wartością. No wystarczy tych ludzi po prostu wymordować. To nie nawet chodziło o to, żeby ich wypędzić, bo przecież nie było wezwań, w większości te wsie były napadane w nocy i reguła była prosta. Ukraina czysta jak szklanka wody. Jeżeli zabijesz, to ten mieszkaniec już nie wróci. Jeżeli go wypędzisz, to jak się inaczej te losy wojny potoczą, to on wróci i będzie swoją własność chciał odzyskiwać. Więc trzeba zabić na miejscu, spalić, zabić. I to niestety było tym najsmutniejszym i pierwszym asumptem do tego. Na Wołyniu przez jakiś czas starano się tam oddzielić go od tych ruchów nacjonalistycznych, które były na południu, ale po zabójstwie ministra Pierackiego, to już mamy połowę lat trzydziestych, trzydziesty szósty rok, część tych działaczy z Małopolski po prostu przedarła się tam na Wołyń. No i znalazła tam bardzo dobre miejsce do, do, do tego, żeby tą swoją ideologię szerzyć, żeby tych prostych chłopów przekonać, że mogą coś mieć więcej. Losy, powiązanie bolszewizmu z tymi mordami, ale oczywiście tak. Proszę Państwa, tak. Bo cóż innego jak w czasie tych, tego, tych, tych strasznych rzezi, do których doszło na terenie Imperium Rosyjskiego, gdzie pogarda dla życia ludzkiego stała się normą, gdzie zabicie człowieka to było tak, nic. Przecież im prostszy człowiek, on się nad tym nie zastanawia. Było ogromne przyzwolenie, nie tylko na donosicielstwo, nie tylko na, na napady różnego rodzaju, ale na mordy i to często nawet bardzo okrutne i wyszukane. Oczywiście inspiracje absolutne, przełamanie pewnych tabu.
No i też jeśli chodzi o Wołyń, różnice religijne, bo tam przecież już nawet nie było tego stopnia pośredniego, który jeszcze u części grekokatolików mógł jeszcze stanowić jakąś przeszkodę. U części mówię, bo większość tych tutaj, prawda, w tych województwach południowych przeszła na, na, na de facto antypolonizm, prawda, i wyeliminowano, mimo że ten grekokatolicyzm wyszedł przecież z pnia polskiego jako takie przyłączenie do Rzymu, ale jakaś tam próba przyciągnięcia do religii katolickiej, o tyle na Wołyniu tam mamy jeszcze stricte konflikt religijny i to jak łatwo było to zrobić. Wywózka po wywózkach, ilość Polaków tam siedemnaście procent, większość w miastach, poszczególne tylko osiedla. No jakże łatwo. I ta łatwość, ta wcześniejsza demoralizacja, która jakby do tego się przyczyniła, no i szczucie. I szczucie. Ideologia zabójstwa i mordu. I potem efekt. Nie chcę tutaj włączać czynników kulturowych, ale one są równie ważne, bo poczytacie sobie, nawet ja tutaj w czasie mojego procesu miałam wątpliwą przyjemność wysłuchać cytowanych fragmentów Hajdamaków przez mojego adwersarza w oryginale cytowanych z emfazą. Cóż, tak, ale on to taki, takim rosyjsko-ukraińskim, nie wiem, nie byłam w stanie rozpoznać tego języka po prostu, jak, jak nie muszę, to nie, nie uprawiam ani w piśmie, ani, ani, ani w mowie, ale to zaangażowanie. A cóż my, proszę Państwa, w tych poematach Szewczenki, co mu się tutaj place robi, znajdziemy? Mordowanie, rzeź humańska, gdzie pokotem położono całą ludność miasta od, od, od niemowlęcia, prawda, gdzie dzieci rozbijano o, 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 o bruki, gdzie główny bohater tego szewczenkowskiego poematu, Gonta, zabija swoją żonę Polkę i swoich synów zrodzonych z niej, bez żadnych skrupułów. Pan tłumaczył zadziwionej sędzinie, bo on zarzucił, że ja takie dzieło popełniłam, prawda, jak, tych, jak omówienie tych hajdamaków, że przecież Gonta zabił tą żonę Polkę, on zabił te dzieci polskie, ale on potem szedł i płakał. I w tym momencie i pani